Linda i Ninka na placu zabaw. Agata meble. Ziu, i mi się pojechał, tak? Tupcio chrupcio teraz jedzie, tak? Ziu. A teraz jedzie Nina. Ziu. O, brawo dla Ninki. Ninuś, pokaż się. Masz dwa misie?
Tak, mam.
A jak się nazywają te misie?
Sam.
Tupcio chrupcio?
Tak.
Jak drugi się nazywa?
Miś.
Miś. A ten pierwszy to był jak?
Sam.
A zobaczcie, gdzie tutaj mały Tarzan wyszedł. No, a ty tam nie idź, bo to jest niebezpieczne, wiesz?
Nie no. Sobie zjadę z gwiazdkami.
To pokaż jak Pokaż, jak zjeżdżasz.
Raz, dwa, trzy i...
No i... Ojeju. Super, fajnie, co?